No, sytuacja się zmieniła trochę, bo tatuś uległ wypadkowi, w związku z czym brat teraz przejmuje funkcję dyrektora w galerii. No i Anita staje między młotem a kowadłem, tylko w tym momencie, w przeciwieństwie do tego, co się działo w pierwszym sezonie, musi kogoś wybrać. I zamiast tego próby pogodzenia brata z ojcem, nagle musi się opowiedzieć po jednej ze stron. Wreszcie chyba po wielu, wielu latach zdecyduje się na urlop, więc wyjeżdża. Nie wiadomo gdzie, ale pewnie do jakichś tropików. <clears throat> Po czym wraca ze świeżym umysłem. No i z tego, co wiem jak na razie, bo nie będę wybiegać yy, poza scenariusze już napisane, yy, dojdzie do pewnej przemiany, będzie się chciała pogodzić z Karoliną, jakby wyczyścić tą relację. No i jest planowany jakiś wątek miłosny, ale nic więcej na ten temat nie wiem. <laughs> Z Adamem jest teraz ciekawie bardzo, bo do tej pory to Adam był ten pokrzywdzony, w jego oczach i w jej też. To o niego starała się walczyć i przewalczyć jakby u ojca jakąś nienawiść i ich, ich, ich ze sobą zbliżyć. No a nagle się okazuje, że jak Adam dochodzi do władzy, to zmienia się trochę w tyrana i coraz bardziej przypomina tego ojca, który bywa czasami bezwzględny. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich fanów galerii na drugi sezon. Jesteśmy we Wrocławiu na planie tego cudownego serialu. Ja serdecznie wszystkich zapraszam jako Anita i jako Julia Pietrucha. Pozdrawiam.